Cześć, chciałbym dzisiaj pokazać plantację jęczmienia ozimego. Tu jest zasiany jęczmień ozimy odmiany Jakubus. Na pierwszym odcinku z jęczmienia na tym kanale byłem na drugim polu, gdzie jest odmiana Arthene, czy Arthene. Ja tutaj tą odmianę też na tym polu mogę pokazać, ponieważ tamto pole było siane pierwsze i po prostu dwa przejazdy jeszcze tą resztkę nasion można było tutaj wysiać. Także również w dalszej części filmu pokażę tą drugą, ale głównie chciałbym się skupić na Jakubusie. Mamy dzisiaj 26 listopada. Ja ten odcinek chciałem nagrać już tydzień temu, ale nasza tutaj zachodnia Wielkopolska pokryła się śniegiem. Spadło około 8-9 cm śniegu. Ciężko to tak określić, bo później jeden śnieg już zaczynał topnieć, a jeszcze później kolejnego dnia dopadały kolejne 2-3 cm. Co jest takie bardziej miarodajne, no to po prostu po roztopieniu tego śniegu, po przeliczeniu, ja może też mam taki pomysł, żeby nagrać film właśnie o tym, jak to liczę, jak przeliczam ilość opadu śniegu na ilość wody na metr kwadratowy. Właśnie zrobiłem coś takiego i wyszło właśnie około 9 litrów na metr kwadratowy opadu, czyli 9 mm deszczu. Stąd właśnie nie mogłem nagrać tego filmu wcześniej, ale teraz chciałem tę plantację pokazać. Jak widzicie, ja w pierwszym odcinku mówiłem o terminie siewu, o obsadzie. No ten jęczmień jest bardzo, powiedziałbym, bardzo gęsty. Taki dywan niemalże na polu. Czy to dobrze? Ciężko mi na ten moment powiedzieć. Nie wiem, jak ten jęczmień zachowa się, kiedy warstwa śniegu będzie większa i kiedy ten śnieg utrzyma się na dłużej. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie sytuacji tej zimy, że ten śnieg spadnie na niezamarzniętą ziemię, na niezamarznięte rośliny i wtedy gdzieś tam odetnie ten dopływ powietrza do roślin, które gdzieś tam żyją. Oczywiście one teraz rosną, jeśli już, no to bardzo, bardzo wolno, ta wegetacja jest zatrzymana, ale jednak ta roślina, jeśli jest taka zielona i jeśli ta ziemia faktycznie zamarznięta nie jest, no to tlenu potrzebuje. Także to też jest ważne i zobaczymy, jak ta zima będzie przebiegała. Także myślę, że to tyle, jeśli chodzi o warunki pogodowe. No to niemal jak trawa wygląda, niemal jak łąka. Jęczmień jest bardzo gęsty, ponieważ po prostu mieliśmy taką sprzyjającą do wzrostu ozimin jesień. No ja jeszcze nie pamiętam czasu, żeby pod koniec października mieć 20 stopni. Pamiętam, że 1 listopada było tych stopni chyba 16 czy 17, no nie pamiętam jeszcze takiego roku.
Także bardzo właśnie ta pogoda sprzyjała gdzieś tam późno, właśnie sianym pszenicą też. Ja odcinki właśnie z pszenicy też planuję nagrać niebawem, ale jęczmieniowi, który był siany najwcześniej, no to również się to przysłużyło i tutaj widać tego efekty na tym polu, także nawet ciężko mi tutaj poszukać, oddzielić jedną roślinę. Rozkrzewień mamy tutaj od 4 do 5. Ja może wyrwę jakąś. O, tutaj mam to. Za chwilę pokażę tak pojedynczą roślinę. O, proszę bardzo. Mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć rozkrzewień. Szóste się pojawia, ale to one raczej na pewno się odrzuci. Jak widzicie teraz praktycznie utrzymuje się przez już całą dobę niemal taka lekka mgła. Ona nachodzi wieczorami mocniej, nad ranem się utrzymuje, później na dzień trochę znika, ale mamy mimo i tak bardzo słabych opadów deszczu czy śniegu jesienią. No tego śniegu no to w zasadzie 2 dni na razie, ale jeśli chodzi o deszcz, no to również nie jest go dużo teraz w listopadzie czy wcześniej w październiku. A tej wilgoci, no takiej po prostu już teraz czas, taka pora roku jest dużo tej wilgoci. Także no 4, 5, 6 czasami rozkrzewień. Wiadomo, że gdzieś tam przy tych 270 roślinach te 5 rozkrzewień to nawet ciut za dużo i pewnie jeśli oczywiście nawet wszystko dobrze by tutaj przezimowało, no to ten jęczmień coś tam będzie mógł nawet odrzucić, żeby później skupić się na lepszym rozwoju tych czterech, powiedzmy, głównych źdźbeł, najbardziej rozwiniętych. Tak szukam jeszcze jakiejś rośliny, żeby pokazać. Może trochę słabiej rozwiniętej. Tutaj wyrwałem roślinę, która ma cztery rozkrzewienia. Tak, o. Także tak to wygląda. I co chciałem powiedzieć w tym filmie? Jak widzicie teraz, no to jak się patrzy, to mamy taką klarowną zieleń. Wszystko jest takie, no całe pole jest zielone, nie widać tu żadnych przebarwień. Nawet po tym opadzie śniegu, albo to jest moje takie złudzenie, albo tak faktycznie zrobił się ten jęczmień dosyć ciemny.
Ale chciałem Wam teraz pokazać zdjęcia robione podczas właśnie postępu wegetacji, gdzieś tam w okresie października na przykład, co z tym jęczmieniem się działo i za chwilę też powiem swoje takie wnioski na ten temat. Także teraz zobaczcie, chodzi tutaj głównie o przypalenia, które zdarzyły się po herbicydzie i to właśnie widać na tych zdjęciach głównie. Także jak widzieliście, tych przypaleń, tych takich pożółknięć na liściach było dość sporo. No i jestem niemal przekonany, że to jest wina herbicydów, jakie zastosowaliśmy. I chodzi tutaj, myślę, głównie o diflufenikan. On był w połączeniu z prosulfokarbem. I ten diflufenikan był zastosowany w dawce 100 gramów, czyli tak, 100 gramów, czyli 0,2 środka właśnie z diflufenikanem w tej formulacji 500. I do tego był zastosowany prosulfokarb 2 litry, czyli 1600 gramów. No i tutaj albo sama ta mieszanina jeszcze potęguje właśnie tą fitotoksyczność, albo to po prostu sam diflufenikan na tej odmianie w tej dawce 100 gramów spowodował takie rzeczy. Ja tutaj nie wymieniałem chyba wcześniej też firmy, z jakiej stosowaliśmy ten środek, bo myślę, że tutaj nie o to chodzi i nie chcę jakby zrzucać tutaj winy, odpowiedzialności na firmę, która, czy no po prostu producenta tego środka ochrony roślin. Bardziej mi tutaj chodzi, myślę, o samą substancję, która właśnie powoduje taką fitotoksyczność w jęczmieniu i jeśli będziecie odchwaszczać jęczmień ozimy diflufenikanem, no to zalecałbym, czy proponował gdzieś tam dawkę poniżej tych 100 gramów na pewno. Myślę, że 50, 75 to są takie bardziej sprzyjające dla jęczmienia dawki, a myślę, że z chwastami też sobie poradzą. Mamy przecież nawet gotowe mieszaniny środków ochrony roślin. Mamy takie środki ochrony roślin, które zawierają właśnie diflufenikan w tej dawce mniejszej niż te 100 gramów i one sobie radzą z wszystkimi chwastami, więc właśnie w tę stronę zalecałbym pójść i zejść poniżej tych 100 gramów. Myślę, że można powiedzieć, że popełniliśmy błąd, że właśnie taką ilość zastosowaliśmy. Tak to wygląda teraz na tych przypaleniach. Tutaj widać, rozwijają się choroby na niektórych liściach. Trzeba się przyjrzeć, tego nie ma na szczęście już teraz tak dużo. O, tutaj widzimy kolejne liście. Jak widać, większość jest intensywnie zielonych, czystych. Ale o, może tu jeszcze znajdę. O, tu jest właśnie po przypaleniu.
W tym miejscu przypalenia, gdzie... O, nie chcę się to wyostrzyć niestety. W tym miejscu przypalenia, gdzie właśnie ten herbicyd wyrządził szkodę, roślina jest osłabiona i przez to wychodzą tutaj różne choroby, no bo to jest taki słaby punkt na tym liściu w tej roślinie. Także myślę, że to by było na tyle. Ja jeszcze zrobię cięcie i pokażę kontrast z tą drugą odmianą, z odmianą arthene. I tutaj po lewej stronie mamy właśnie odmianę arthene. Jest minimalnie jaśniejsza, ale to jest taka kosmetyczna zmiana rośliny. Tutaj już poszukałem. Wyglądają tak. No tutaj mamy piękną, niemalże czystą, bez żadnych przebarwień, może na jednym liściu roślinkę, która ma raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7 nawet rozkrzewień. No te dwa są takie tutaj bardzo małe, 2, 3 są takie małe, więc można powiedzieć, że 4, 5 jest takich, które mają duże szanse właśnie na ten wiosenny rozwój i na bycie później źdźbłami kłosonośnymi, które wykształcą właśnie kłos i nasiona. Jeszcze tutaj nie powiedziałem, ale na te choroby, które zaczynały wychodzić, zastosowaliśmy tebukonazol, pół litra, niecałe, tam 0,45 środka, który ma 250 gramów w litrze, czyli no, około 120 gramów, niecałe 120 gramów. I do tego aminokwasy. Także to może trochę wspomogło właśnie regenerację tych roślin po tych przypaleniach. Także na herbicydy w jęczmieniu trzeba uważać. Myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do kolejnych filmów. Mam nadzieję, że jeszcze tutaj zajrzycie i właśnie będziecie śledzić, jak ten jęczmień się będzie wiosną rozwijał. Pozdrawiam, cześć.